Cześć, witajcie z tej strony Palhryt i chciałbym wam zaproponować obejrzenie już piątego filmu z tej serii. Serii Gramy w Risen. Jesteśmy po krótkiej rozmowie z Rachel, którą przeprowadziliśmy w ostatniej części tego, znaczy przy, w czwartej części tego filmu, czyli ostatniej, którą kręciłem niedawno, tak. Dobrze, masiu, ma, masiło, masło maślane, ale myślę, że zrozumieliście. Tak, nakapowaliśmy jej, że Brogar jest zły i odciąga sama od polowania, więc może nawtykajmy jemu teraz coś.
Why are you making Sam saw wood for you?
What business is it of yours, little fish?
He needs to hunt. If he doesn't...
And if I don't get wood for my fire, I'll be pissed. You're pissing into the wind if you wait for Rachel to organise anything. You want something here, you have to take it.
Yeah, I'm...
Hmm.
The Don's wife, uh, Rachel, seems tense about something.
O, pogadamy o Rachel.
The Don put her in charge of this mess, and if she can't feed people, how can she control anything else? Brogar wants the Don out of the way. Proving Rachel useless only helps him.
About... Who knows about Brogar and wouldn't mind talking to me?
Talk to Lewis, one of my hunters. He knows a few things, more than you'd think. Start with him, see what he says.
How does Rachel feel about him?
She's soft. Brogar bullies her, and she's like that even though the Don's behind her.
Okej, no. Z Luisem mamy pogadać. Gdzie jest Luis? Nie? Do you Luis? Nine. Wow. Czyśmy coś znaleźlibyśmy? Nine, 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 nine. Mm, ciekawe, tu pewnie arenka jest.
Ty koleś, a czy ty nie powinieneś... Kim ty jesteś? Brannon?
What are you doing up here?
Hiding.
Ukrywasz się, koleś.
Doesn't anyone do anything in this camp?
Look, don't get me wrong, I'm a worker. Man of the earth, me. There's nothing fancy about moving soil round, but work is what I do best.
So, what are you hiding from?
Work.
Right.
Don't get me wrong, I'd like to be working, only I can't. You see all these huge insects turned up at the excavation site. I'm not going back to work while they're still there. I like my job, but I'm not going to die for it.
I'll take care of those insects.
You? Why not let the fighters do it? And that's what they're there for.
Do you see any here, though? I'll take care of it. Which fighters are responsible for protecting the excavation site?
Just Ricardo, but I've not seen him there for a while. Don't think he cares much about us workers.
He'll care if the work doesn't get done, and he ends up doing it. I'll have a word with him.
Okay, but don't tell him I told you.
Okej, wpadliśmy przypadkowo na niego. Zabierzemy mu wszystko ze skrzyni, tak żeby chłopina nie martwił się o nic. No i oczywiście zawsze muszę w jakieś coś wpaść. Okej, idziemy do Ricardo i mówimy mu, że ma iść zrobić z tymi owadami porządek. Okej. Ricardo, słuchaj mnie, koleś.
Hey.
Hey.
Aren't you supposed to be protecting the excavation site in the swamp?
I am.
The worker, Brannon, he says he's been waiting forever for you.
I don't care about workers.
I can see why they made you a guard. Any trouble today?
No.
Expecting any?
No.
Must be fun being a guard.
Hmm. Not really.
What exactly do you guard in a swamp?
Flies.
The Don.
Back there in that temple. But my po-
Sounds like an important job. What is there round here that people need guarding from?
You must have seen them.
Seen what?
Those things.
Things?
The things from the room.
There are ruins everywhere.
Tak, pełno tu ruin.
The ones that come up from the ground.
I nie wiem, o które ci chodzi, koleżko.
The ground is warped or something.
That's where these things are.
Yeah. They're all over that excavation site in the middle of the...
And?
They make me nervous.
Why?
They're
Ah. Uh, you ever have any problems with the locals?
locals. They give you any trouble, you just smack them around.
Or you could try talking to them. Who's in charge here?
Kto tu rządzi?
The Don.
Who?
The Don.
Right. Where is the Don?
In the temple.
Is he...
Ha!
So what does he do in there?
Avoids being out here.
Hmm, dobra odpowiedź.
You don't talk much.
What do I want to talk for? I don't know.
Getting anything out of you is like pulling teeth.
That's why I make such a good guard.
All right, let's try this question. Tell me more about these things, the ones in the excavation site.
They're disgusting. Big insect things.
I can. You must have picked up some skills to be a guard.
I know how to fight, and I can handle a crossbow.
Can you train me?
To fire a crossbow? All right. But it will cost you.
I'd need paying. Say thirty gold coins.
Thirty? Yeah. It's worth that to get rid of those things. They're...
Keep my gold warm. I'll be back for it.
Okej, idziemy się pozbyć tych potworów. Myślę, że zapisz, zapiszę. Nie, chyba się samo zapisze nawet. Nie, nie zapisało się! O, uciekamy! Pauza. Tak, e, już zapisaliśmy i możemy iść na te głupie potwory. Czemu ja zeżarłem coś? Okej. Koleś. Pam.
Are you fucking crazy?
Tak, jestem oh, fucking crazy.
You can run. We'll get him.
I wy mi pomożecie. No debilu. I że niby ja to zabiłem, nie?
Ah, we'll get him.
Sorry! No nie, chyba będą musieli mnie zabić.
Halt!
No strzelaj.
That's right. Don't mess with me.
No fucking shit.
I ain't finished with you.
No nie, ucieczka przed Brogarem.
Hang in there!
Nie, czekajcie, zróbmy tak. Tak, jeżeli zauważyliście, to wczytałem swój poprzedni zapis i myślę, że już nie będą mnie bili. Bam.
Are you fucking crazy?
Bam.
You can run.
Wow, wow, wow. Bam. Bam. Yeah. Wow, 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 wow.
Die, you damn creature!
Jakie goście.
Death's too good for you.
Koleś.
I hate these things.
Wow, wow, wow.
Easy picking.
Zabijcie to gówno.
One less monster!
Teraz poproszę o swoją wypłatę.
Job done.
You killed him. Right.
<laughs> Nie ja, tylko ty.
Thirty gold coins, wasn't it?
Nawet nie wiesz o tym?
Worth every one.
Thank.
Right.
I'll look forward to our next conversation.
Okej. To pozabijaliśmy te gówniane stwory i będzie gites. Teraz spokojnie możemy poeksplorować to miejsce, zanim powiemy robotnikowi, że wszystko już jest posprzątane. Tak, e, taka mała słodka tajemnica przed nim. Wyjaśniemy wszystko.
A little more for me.
Aha. Koleś. Skąd ty wziąłeś łopatę? Okej. Mniejsza o to. Wyciągaj to tam, co tam masz. Co to w dupę jeża jest? Jakiś skorupiak. Jakiś skorupiak tam jest. Ludzie, ludzie, ludzie. Masakra.
Otwieramy skrzynię, no bo przecież exploring. Wzięliśmy wszystko, ale nie, nawet nie zobaczyliśmy, co tam jest. Ryzyk fizyk. Lodzik. <laughs> Lodzik. Łodzik. Łodzik. Czemu on się nazywa łodzik, a nie lodzik? <sighs> Roślina lecznicza. O, tu jest drugie stanowisko kopacze. I uwaga, tu mnie coś ostatnio chciało pożreć. Tylko nie widzę tego. Tu stoi, tak? Tak. Bukielec. Strasznie cholerstwo szybkie jest, więc spieprzymy mu chyba jakoś jeszcze. What the fuck? Chodźcie tu go zeżreć.
I'll help you. I'm with you. I'll help.
Zabijcie to gówno.
Last arrow.
Ah, I hope all your kind die. Neat work!
Tak, zabiliśmy go. Jej. Jest autozapis, jesteśmy uratowani. I teraz możemy spokojnie tutaj sobie wykopać różne inne pierdoły. O, widzicie?
A little more for me.
Tak, coś tu jest dla mnie. Okej, coś tu mamy. Chyba coś mnie chce znowu zeżreć. Co tutaj jest takiego, że mnie chce zeżreć? Jest tu takie coś? Nie ma.
Okej. Okej. Teraz obrobiliśmy całe stanowisko tego gościa i możemy po niego ruszyć. Skoro my po niego idziemy, to my go tutaj przyprowadzimy i mu powiemy, że wszystko jest w porządku i może wrócić na swoje ukochane wykopaliska. Tak więc, gościu...
I'm afraid none of the fighters will come to help you.
A, jeszcze trochę cię zmartwimy przedtem.
Ah, yeah, I thought so. For fighters, they aren't very keen on fighting. Thanks for trying, though.
Tell me about your work.
About digging? Well, like I say, it may be dirty work. You fancy trying? Just look for a sandy spot in one of the excavation sites. Then you stick your shovel in the ground and dig. Who knows, you might even find something.
Dobrze.
You can go back to work. The insects are gone.
Are they really gone?
Gone. Dead. Deceased.
Okay. You seem like the honest type. I best be getting back to work.
Okej, koleś. Idź sobie tam, a ja ci zabiję kurczaki.
I don't want trouble. Put that weapon down.
Idź sobie. No kurczaki.
Well, that was daft.
Koleś, idź sobie. Muszę mieć jedzenie. Mięta, mięta, mięta. Wow, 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 co tutaj ja znajduję? Hmm, tajne jakieś przejście? Tutaj można iść, patrzcie. Patrzcie, no i podziwiajcie. Okej, jesteśmy do góry. Zjedźmy sobie na dół i idziemy w dół. Tutaj na razie chyba nie pójdziemy, bo jesteśmy za słabi. Podejrzewam, że tam coś grubego siedzi i nas coś zeżre. Okej, myślę, że nie zedniemy, jak skoczymy na te beczki. Nie. Beczki nie gryzą przecież. Ależ mi sklatkowało teraz. Och my god. Okej, jedziemy dalej.
I kończymy zawsze w tym miejscu, więc może pójdźmy gdzieś dalej i skończmy przykładowo na tym mostku. O. No więc, jeżeli wam się film spodobał i takie inne rzeczy, nie będę już tak kończył filmów. To jest dziwne zakończenie filmów, więc jeżeli ci się film spodobał, skomentuj go, daj łapkę w górę, uszczęśliw mnie i jeżeli ci się wszystko na moim kanale podoba lub chociaż część, zasubskrybuj go. Więc na razie, cześć i pa!